Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w mieście Darłowo. W moim tle stoi kamienica, jedna z najpiękniejszych i najstarszych w mieście. Jakie skrywa tajemnice i z jakimi problemami borykają się jej mieszkańcy, usłyszymy od nich samych. Ja nazywam się Mieczysław Kawa i wspólnie z Maciejem Binertem postaramy się przedstawić tą historię. Zaczynamy!
Własne M. Marzenie wszystkich Polaków, że mieć własne mieszkanie. Jak to u Was wyglądało? Jak się spełniało to Wasze marzenie?
Początki były trudne, ale jak przejęliśmy to mieszkanie, zaczęliśmy remontować, wyremontowaliśmy, później wykupiliśmy. No a problemy się zaczęły 5 lat
5 lat po kupnie.
2009.
po zamieszkaniu, po remoncie kapitalnym,
Po spełnieniu Waszego marzenia.
który sam zrobiliśmy własnymi rękoma ten remont.
I co takiego tutaj? Z czym się, bo mówiliście, że to jakieś gehennie takiej, że mieszkanie tutaj jest, no są notoryczne zalewania przez fakalia, które dostają się do piwnicy.
Bo
Ale fetor był długo już, od samego początku był fetor.
znaczy śmierdziało stęchlizną, no po prostu wilgoć, wilgoć.
Stęchlizną.
No i a zalewa 100 razy gorzej i więcej.
A i zalewa.
A zalewa czym?
Widzicie.
Kanalizacja, to co?
Kanalizacja jest złączona z opadami deszczowymi i gdy w ulicy stoi, no to wszystko nam wybija w piwnicy.
No przy takiej zalanej piwnicy właściwie no jest ona bezużyteczna dla Was.
Nie jest.
Nikt z lokatorów nie korzysta z piwnicy.
My nie możemy nic zrobić, co zgłaszamy wszystko, to jest wszystko odkładane, tak? Bo większość ma Urząd Miasta, nie my. Tu jest tylko...
I Urząd Miasta, myśli Pani, nie ma interesu, żeby tutaj tą sytuację naprawić?
Ja nie wiem, ja nie wiem, bo
Tak, czyli tutaj problemami...
Cała kamienica niby taka ładna, a to jest najgorsza kamienica w Darłowie.
Tak.
Bo dużo ludzi nawet znajomi przyjeżdżają z Polski, jak do nas rodzina, no to są zachwyceni, no ale w środku
fetor do... Przecież cały dom śmierdzi.
tego zalania nie da rady przewidzieć.
To cała substancja niszczeje.
Miesiące.
Praktycznie całe fundamenty tego budynku są niszczone.
I już tyle lat, tak.
No to jest wszystko nasiąknięte. Bo nawet my jesteśmy załamani, bo nawet chcą sprzedać to mieszkanie. No to kto, to kupca? No niestety.
Chyba czasem.
A mieszkanie, no kto kupi mieszkanie, żebyśmy chcieli sprzedać?
Myśmy już... My szykujemy się na kolejny remont po prostu przez to, że
No niech no teraz, bo remont już jeden był po pięciu latach, zrobimy drugi raz, no i teraz znowu trzeba będzie robić i znowu pieniążki pakować. Kanalizacja idzie tutaj, jak tu jest korek i nam wybija.
Kanalizacją, czyli fakalia.
fakaliami.
Fekalia wchodzą do naszej piwnicy. A to są pozostałości po ostatnim zalaniu. Jedynie szlam.
Nic dodać, nic ująć.
Czyli tutaj tak do wysokości 20-30 cm to gdzieś, tak?
No,
Ta woda, ten syf się zbiera.
30 paru, bo tutaj widać nawet. I tam jest pompa, transportuje te główienka tym wężem do naszej kanalizacji. Jest obieg. W ulicy stoi, to gówna krążą w kółko i dlatego jest smród w całej kamienicy i w mieszkaniach. A tutaj jest ta piwnica, tu jest to źródło, co teraz zalewa.
Z której zalewa?
Proszę zobaczyć. To jest bagno. I wylewa tak jak jest drugi schodek i o tak jak pan świeci latarką w prawo. Po prawo, niżej, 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 niżej. O, jeszcze niżej, o. I stamtąd jest ten sik cały. Jak w ulicy ulica stoi, to tutaj leci ciśnienie.
To jest ściana zewnętrzna.
Tu jest ściana zewnętrzna ulica, a to jest ściana do tamtej przybudówki. I przypuszczam, że gdzieś tam musi być jakaś ślepa rura, albo tutaj jakaś studzienka stara, bo tutaj kiedyś zwierzęta hodowali, świnie, krowy.
Jak nasza redakcja mogłaby Wam pomóc? No media są po to, żeby pomagać.
My byśmy chcieli, żeby przede wszystkim zmusić wodociągi, żeby usunęły tą awarię po prostu.
Tak. Głównie urząd.
Witam Pana bardzo serdecznie, Radio Bałtyk. Panie Burmistrzu. Mam pytanie odnośnie mieszkańców budynku przy ulicy Bogusława X 14. Tam doszło, jak Pan już wcześniej widział na zdjęciach, do sytuacji, kiedy ten budynek jest regularnie zalewany przez różnego rodzaju nieczystości, czy też to jest woda o jakimś dziwnym zapachu.
Tak, witam Pana serdecznie. Zacznę od tego, że osobą odpowiedzialną za stan techniczny budynku i tutaj pytania należałoby w tym kontekście kierować przede wszystkim do zarządcy tej nieruchomości, bo tam jest wspólnota mieszkaniowa, w skład której wchodzą właściciele prywatni, jak i wchodzą mieszkania należące do miasta Darłowo. Natomiast z racji tego, że są tam mieszkania komunalne, którymi zarządza Miejski Zarząd Budynków Komunalnych, docierają do nas sygnały, że się pojawia od dłuższego czasu problem z wodą pojawiającą się w piwnicach. Do tej pory stosowane były takie rozwiązania doraźne, czyli wypompowywanie po prostu tej wody, tych nieczystości. Ale jest problem z ustaleniem takiej przyczyny. Jesteśmy tutaj w kontakcie z Miejskim Przedsiębiorstwem Gospodarki Komunalnej, które ma pewne podejrzenia, co może być przyczyną tego, że ta woda w piwnicach się pojawia, ale żeby ostatecznie odpowiedzieć na te pytanie, musimy poczekać na zakup kamery inspekcyjnej, który jest planowany na przełomie stycznia i lutego bieżącego roku. I po sprawdzeniu dokładnego instalacji sanitarnej, instalacji odprowadzającej wody opadowe, będziemy w stanie zdiagnozować problem i temu problemowi zaradzić. Także mam nadzieję, że w pierwszym kwartale roku 2024 miasto wspólnie ze spółką rozwiąże problem odprowadzenia wód z tego konkretnego budynku. Te wody są odprowadzane wzdłuż ulicy Żeromskiego.
No bo warto to właśnie zrobić, dlatego że budynek jednak jest w zasobach miejskich, jest, no, budynek to dosyć dużej wartości i też takiej architektonicznej. Pana burmistrza można trzymać za słowo, że problem będzie zdiagnozowany powiedzmy do połowy lutego.
Myślę, że tak. Myślę, że do połowy lutego. Wszystko zależy od tego, w jakim terminie uda się tą kamerę inspekcyjną zakupić, ale tak, jesteśmy tu w kontakcie z miejską spółką. Tak jak wspomniałem, mam nadzieję, że w pierwszym kwartale może będzie bezpiecznie posługiwać się takim terminem. Zdiagnozujemy problem i zaczniemy go naprawiać, jeżeli chodzi o sieć odprowadzającą wody opadowe, jak i sieć kanalizacyjną w tym miejscu.
Czyli trzymamy pana burmistrza za słowo. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.